Witam bardzo serdecznie, z tej strony Pan tutaj w kolejnym luźnym tuningu i dziś zajmiemy się Nissanem Silvią S15. Takie szybkie przypomnienie, bo ktoś mi ostatnio napisał w komentarzach, że Nissan S13 to nie jest 180 SX Type X. No nie, to jest tak, że macie nadwozie S13, macie nadwozie S14 i tym właśnie ostatnim, liftem, ostatnią S-ką, z tego co pamiętam, bo już chyba S16 nie było, jest właśnie Silvia. I tam ma właśnie silnik już taki poliftowy, można powiedzieć, SR20, uturbiony. Także dzisiaj będziemy sobie przerabiać ten samochód, powiedziałem, co miałem powiedzieć, krótka reklama i sobie go posłuchamy. Eneba.com to najtańszy market z grami, doładowaniami, programami, kartami podarunkowymi czy subskrypcjami, starymi oraz nowymi, nawet w przedsprzedaży. Strona zbiera świetne opinie w serwisie Trustpilot, posiada wsparcie 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu oraz cotygodniowe ekskluzywne wyprzedaże. Zachęcam do skorzystania z mojego kodu rabatowego, który zawsze zapewni dodatkowe 3% zniżki i używając go możecie trochę mi pomóc. Polecam również zgarnąć zniżkę 1 euro za pierwsze wydane 10 euro, rejestrując się z mojego linku w opisie. Czasami niektórzy nadinterpretują to, co ja mówię. Gra, w którą grałem, nawet nie miała marek samochodów, ale ktoś powiedział mi, napisał mi, że co, to nie jest Nissan S13, to jest przecież Nissan 180 SX Type X, musiał dodać. Type X to jest właśnie ta najmocniejsza wersja, też z SR20 swoją drogą, tak jak ma Silvia w tym momencie. I S13 to jest nadwozie. Ciężko mi to powiedzieć, jak to w innych samochodach jakoś to odzwierciedlić. W każdym razie, o, mamy na przykład BMW serii 3, ale mamy 330, 320, 318, D, I i to jest tak, jakbyście mieli, tu macie S15, czyli macie serię S15, ale macie Silvię. No co prawda w S15 to nie było za dużo takich modyfikacji, czy tak różnic, nie było za dużo wersji, ale na przykład były wersje S13, S180 SX, 240 SX, 200 SX. Ja sam będąc młodszym, mając tam, nie wiem, 12 lat, czy nawet nie, no jak grałem w Undergrounda już, to myślałem, że jest tylko 240 SX, czyli ten wyprodukowany na USA z silnikiem 2.4, KA, nie K24, tylko KA24. A właśnie to jest tak, że nie do końca, ponieważ właśnie była i wersja z silnikiem 1.8 i była z silnikiem 2.0, także no jest to takie troszkę pokomplikowane, jakby to powiedział Food Emperor, jest to skomplikowane, a ja sobie w tym momencie wychodzę i posłuchamy jego dźwięku.
No więc jak widzicie, samochód już seryjnie wyposażony jest w blow-off, czyli w ten zawór upustowy ciśnienia na turbo. No i to bardzo mocno słychać, naprawdę strasznie to słychać. Postanowiłem, że wyjdziemy sobie w noc, zaczęło padać, wchodzimy do garażu. Tak, to możemy już pominąć, bo żadnych punktów nie zdobyliśmy. W każdym razie mamy samochód, no i zaczynamy od obniżenia zawieszenia. Śliczne auto, S15 dla niektórych jest jedną z najładniejszych z S-Chassis, czyli właśnie z tych S-ek. Tym bardziej właśnie jeszcze chodzi o Silvię. No i co? No i mamy zawieszenie już tutaj obniżone najbardziej i podobno wiele osób omija ten samochód w tuningu czy w luźnym tuningu. Ona jest bardzo driftowa, strasznie driftuje. Myślę, że możemy kiedyś spróbować zrobić ją do driftu po prostu w tej grze. Zobaczymy, jakie mamy nadkola oczywiście, więc mamy Garage Mac. No i to jest w sumie takie tutaj po prostu poszerzone, bardziej może w stronę torową. Mamy C-Westa, czyli ten taki najciekawszy bodykit, który tu będzie, mi się wydaje. Vertexa oczywiście, którego mam w Paybacku, więc nie będę robił takiej samej. Oraz Rocket Bunny, ale musielibyśmy zmienić sobie progi na Rocket Bunny, żeby to właśnie zrobić, więc na chwilę nałożymy. Swoją drogą nie zauważyłem, że nie mam za bardzo kasy, ale wydaje mi się, że starczy mi na wszystkie ulepszenia tego samochodu. Więc no to nie jest fajne i nie chcę takich nadkoli. Więc ja bym sobie zmienił na pewno na... Znaczy na pewno nie Nissanowe. Alchemist ma takie zwykłe, proste. Zobaczcie, że Nissan seryjnie ma właśnie ładniejszy pakiet <laughs> zderzaków niż ten Alchemista, chociaż ten Alchemista też jest spoko. To jest tam jakiś bardziej taki, powiedzmy, uliczny, tak? Taki bardziej prosty, bo ten jest z troszkę, nie wiem, no troszkę taki bardziej szalony. Mamy C-Westa, który jest wysunięty dosyć sporo i w sumie nawet nie wiedziałem, że on tak bardzo wystaje. Garage Mac, który widać, że tutaj wchodzi w tą wersję typu taką time attackową. No i mamy Vertex Edge, który jest podobny do C-Westa w sumie, więc spróbujemy na początku może C-West i zrobimy sobie auto w takim troszkę starym stylu. Ja mam pomysł, jak mógłbym to zrobić i zobaczcie, że C-West idealnie się tu dopasuje, a właśnie o to mi chodziło, czyli tylnie nadkole również. I teraz to wygląda zupełnie inaczej. Wow, tutaj mamy cały tył poszerzony w ogóle, to tego się nie spodziewałem. Okej, mamy cały tył. I to wygląda bardzo ładnie. To w ogóle seryjnie ten samochód jest śliczny, naprawdę jest przepiękny, ma piękne zderzaki, wszystko ładnie wyprofilowane. No tak wygląda na auto sportowe. I mamy C-Westa przedni zderzak, no on jest cudowny, naprawdę to wszystko tak pasuje, ja jestem mega zadowolony, że właśnie to wybrałem. Mam nadzieję, że mi starczy money money, jak nie to sobie pojadę szybko jakiś wyścig. No i oczywiście co, no wypadałoby tu zmienić tylny zderzak. Mogę wziąć tak naprawdę tylko C-Westa, ale on już jest wzięty, tak naprawdę to już jest cały zderzak. Ja nawet nie wiedziałem, że to jest taka duża zabudowa, zobaczcie, to całe, to jest taki jeden element, aż biegnący do tyłu z tymi poszerzeniami tutaj, z tymi nakładkami. No wygląda to bardzo ładnie, ale się po prostu nie spodziewałem. Swoją drogą to auto już seryjnie widać ma lampy soczewkowe. I co, no wejdziemy sobie może w klapę bagażnika, weźmiemy sobie, nie no nie bierzemy tej Garage Mac, na razie jej nie bierzemy.
bo póki co to zupełnie się nie komponuje z tym, co mamy. Rocket Bunny ma zdjęty emblemat, ale Silvia wygląda ładnie, chociaż wolałbym sam napis Silvia bez znaczku Nissana. Mam nadzieję, że mamy tu jakieś LEDy. Mamy całe przyciemnione, przydymione lampy. Czy one będą LEDowe? Pewnie nie, zobaczymy. Na pewno by to wyglądało ciekawie. W ogóle to auto najbardziej obniżone w sumie nie jest jakoś tak super zglebione, mogło być lepiej. Maska. Maska pewnie będzie coś ciekawego. Właśnie chodziło mi o coś tego typu, bo Speed Hunter bardzo ładną maskę do tego samochodu tutaj zaprojektowało. Druga jest już taka bardziej driftowa, ale zupełnie nie pasuje do bodykitu, który jest opływowy, a ona jest ostra. No i z Garage Mag mamy również bardzo ładną maskę. Jednak jeśli miałbym wybór, to brałbym już tą pierwszą, więc ją sobie na razie założymy, później się zastanowimy, czy w ogóle ją chcemy. I teraz tak naprawdę zobaczymy, czy mamy tu jakieś fajne owiewki C-Westa. Mamy owiewki C-Westa, tylko że to jeszcze będzie do zastanowienia odnośnie tego, jaki założymy sobie spoiler. Więc tak, mamy Fairtexa i Fairtex ma kilka tam wersji, ale to jest ta płaska. Mamy Rocket Bunny, to kaczuchy nie chcę zupełnie. I teraz APR to są te takie bardziej driftowe albo takie z większym dociążeniem spoilery. Jeden z najładniejszych to jest ten, z tego co widzę. Jest duży, ogromny wręcz, ale bardzo ładny, naprawdę ślicznie się prezentuje. I ten taki smukły, ale pasujący to jest Carriage Mag i powiem szczerze, że teraz mam spory dylemat, bo ja bardzo lubię seryjny spoiler w tym samochodzie. To są już te takie driftowe, takie szalone, chociaż w sumie można by to było ładnie dopasować do tego auta i nawet w żadnym nie mam tego typu spoilera, tylko wolałbym go mieć troszkę niżej, wiecie, założonego lekko niżej, bo jest on ostry, jest on ciekawy, tylko no wolałbym go mieć, wiecie, tak trochę niżej. Spróbuję sobie go założyć, okej, jeszcze nie poddawajmy się w tym wyborze. Spróbujemy zrobić coś takiego szalonego z tym samochodem, że będzie on w ładnym pakiecie, ale do tego jeszcze dołożymy mu czegoś ciekawego i tak. Czym się to różni? Ok, tutaj, jak już to bierzemy sobie ten dyfuzor, on tu będzie ładnie się komponował ze wszystkim. Do tego owiewka tutaj i jeszcze dokładka naprzód i samochód już nie będzie taki delikatny. C-West ma swoją dokładkę, swoją drogą i żadna oprócz, no w sumie jeszcze ta pasuje do tych z tyłu tutaj, ale nie, aż tak nie chcemy szaleć. Damy sobie tą C-Westową dokładeczkę na razie. Swoją drogą zobaczcie nawet, że te reflektory mają napisy Silvia w środku. Ślicznie to wygląda. I tak naprawdę ten samochód, mam pomysł na niego. Mam pomysł na niego, dzisiaj mam taki nastrój, wiem, jak ten samochód chciałbym zrobić. Coś w kolorach szarości i właśnie czerni. Wydech. Wydech musi być spory i musi być wystający. Myślę, że będzie to może ten Carriage Mag. On jest całkiem, znaczy on jest taki duży, troszkę za bardzo wystaje. Dalej mamy Speed Hunters. C-West ma ładny wydech. Dobra, no to bierzemy C-Westa w sumie dopasowany do pakietu, tak?
On na pewno tam nie był jakoś specjalnie dostrajany i tak dalej, ale niech będzie. Mamy również lusterka C-Westa, które są... Nie, mi się nie podobają, nie lubię takich lusterek po prostu. I zaraz pójdziemy do felg, ale zanim jeszcze zrobimy felgi, no to ja bym chciał zobaczyć na pewno przednie lampy. No nie bierzemy sobie brewek, możemy sobie dać najwyżej czarne albo coś w stylu żółci. Swoją drogą mamy czarne Speed Hunters i jakieś inne czarne tutaj, w sensie one mają jakieś tutaj w środku, nie wiem co to jest, nie wiem czemu ma to służyć, ale to są inne lampy. Aha! One tak wystają tutaj. Nie wiem, no takich jeszcze nigdy nie widziałem, czy... Nie wiem, o co z nimi chodzi, w sensie mają takie odstające elementy klosza, ale po co to jest? Nie wiem, czym one się różnią właściwie. A, dobra, one takie są seryjnie, tylko to jest jedna z wersją właśnie z tym, z dolotem tutaj w lampie. Ja tak się dziwiłem, czym one się różnią. No to z dolotem w lampie sobie bierzemy, robimy taką szaloną tutaj crazy furkę. Dobra, więc teraz co ja bym chciał zrobić, to nałożyć sobie jakieś ciekawe malowanko. No takiego samochodu jeszcze nie mam i po prostu chciałem mieć coś ciekawego, więc wchodzimy sobie w społeczność i teraz w popularnych oczywiście Mona Lisa z Tokyo Driftu będzie, ale Mona Lisa z Tokyo Driftu nie chcę. Myślałem o czymś tego typu. Niekoniecznie Tom, to też jest z Tokyo Driftu, ale coś właśnie tego w tym stylu. Mam taki pomysł, mam dzisiaj taki nastrój właśnie na tego typu malowanka. Ten jest bardzo ładny, widać, że tu jest dopracowany, tylko że to nie jest malowanie pasujące do stylu, w jakim zrobiłem ten samochód. On ma być taki ciemny, ma być taki zakryty. Wiem, że do tego samochodu będą świetne malowania. Tu mamy coś ciekawego. Próbuję sobie skojarzyć, skąd ja to znam i to wygląda świetnie. Ja bardzo lubię tego typu malowania, jest dużo naklejek i to wszystko bardzo ładnie się razem prezentuje. I to jest zrobione na C-Westie, ale bez takich dodatków, jakie ja mam. Na Rocket Bunny no to już nie będziemy raczej brać tego typu. Tu mamy coś takiego też w moim stylu tym dzisiejszym. Ja chcę coś ciemnego, chcę coś takiego skrytego. Mógłbym to zrobić takie jasne, takie proste, ale ja bym chciał właśnie coś, no nie chcę matu, ale chcę coś ciemnego, chcę coś czarnego, chcę taką panterę zrobić z tego samochodu, chcę taką, no taki samochód w ogóle, który w sumie byście nie pomyśleli, że ja bym taki mógł zrobić. Właściwie nie widzę tu czegoś, co by tak jakoś bardzo pasowało, to nie. Zobaczmy to. No to jest całkiem ładne. No jednym z takich najładniejszych, które w tym momencie mi się tutaj spodobało, jest to zdecydowanie to malowanko. No po prostu ono mi pasuje do wszystkiego w tym aucie i mógłbym je wziąć, ale nie jestem do niego przekonany, więc jeszcze przejdę się troszkę dalej, coś tu wybierzemy. No chciałbym coś ciemnego, ale to musi być coś takiego, wiecie, z charakterem. Takie malowanie, które będzie się wyróżniało. Śliczny kolor w ogóle, bardzo ładny kolor.
Ktoś miał ciekawy pomysł. No, kolor mi się podoba. Mógłbym już nad tym... Nie, w sumie? No teraz te felgi tak pasują byle jak, one będą czarne. Super to wygląda, śliczny kolor. No ja właśnie lubię tego typu barwy. Fioletu, no wiecie, już tyle razy brałem ten fiolet, jeszcze ten jest, widzę, ciekawy. To jest po prostu taki błyszczący, szary kolor. Nie, biorę tamten, jest po prostu śliczny. Pozdejmujemy sobie te naklejki, ale kolor jest piękny. Ok, więc nałożyliśmy na samochód i w tym momencie tak naprawdę co możemy zrobić, to wejść w edycję winylu i usunąć sobie tu kilka dekali, na przykład ten na samej górze nie chcemy, Make Drifting Street Again, Worka, Toyo, w sumie to wszystko nam tu nie jest potrzebne, nie, ja chcę takiego clean, chcę mieć czysty samochód na boku, a jak już to musiały być czarne te naklejki, a ja ich nie chcę, więc niech zostaną takie. Zapisujemy zmiany i w tym momencie, a w sumie zrobiłem nowy zapis bez sensu, ale to nic, to się później usunie. Więc przechodzimy do ostatniej praktycznie rzeczy, którą będą felgi w naszym S15. Jakie to będą felgi? Na pewno nie te nismowe, standardowe, będą to felgi z rantem zapewne. Będą one czarne. No i teraz wiadomo, że użyłbym tych, bo mi się bardzo podobają, ale tutaj musi być coś z mniejszym rancikiem troszeczkę, bo z takim dużym rantem nie mamy aż takiego dużego poszerzenia. Te kosmisy są super, ale też już je używałem i nie chcę tak często używać tych samych felg, bo to jest nudne. Mogę użyć tych właściwie, one są do takich JDM-ów bardzo ładnie pasują. Powiększyłbym je sobie i zmienił na czarny kolor. A nawet chyba bez zmian na czarny kolor będą wyglądały już dobrze, więc sobie je sprawdźmy. Są. One się teraz nie będą się zmniejszać, bo już jest ok. I zobaczmy, jak one się prezentują przy overall, przy całym samochodzie. Troszkę jest za wysoki mimo wszystko. Troszkę ja bym go jeszcze obniżył, więc będzie trzeba sobie nałożyć air ride. Felgi są ok, ale tak mi tutaj coś nie pasuje. W sensie tak patrząc na ten samochód, czegoś mi tu brakuje. No będą one ciemne, czarne, będą one... A zróbmy je całe czarne, może to sprawi, że zmienię zdanie, więc dobra. Niech będą czarne, to stosujemy dla obu. To oczywiście zaraz sobie ten lakier jeszcze dostosujemy. Na razie biorę po prostu czerń. I czy wygląda to lepiej? No wygląda to o niebo lepiej, okej. Dobra, no to już jest tak, jakbym chciał, ale jeszcze przelecimy się po tych felgach, zobaczę, czy coś jest ciekawego. Okej, jednak nic bardziej mi niż te kosmisy nie pasowało. Ja bym sobie jedynie tutaj wziął je w taki satynowy metalik, bo satynowe felgi wyglądają ślicznie. Bardzo lubię satynowe felgi. I one będą też troszkę bardziej się wyróżniać w tym momencie. Dobra, to jest śliczne, tak to mi się podoba. Znaczy, w sumie, czy ja chcę teraz satynowe? Może nie, troszkę dajmy im więcej połysku, bo tak bez tego połysku to one gubią się w tym samochodzie, więc zróbmy taki, powiedzmy, połysk. Można zrobić połysk satynowy, to jest ciekawe.
Okej, to jest ciekawe, że możemy wziąć jeszcze połysk satynowy i to będzie wyglądało inaczej. Zobaczmy, jak to wygląda. O! No to tak może być, okej. No i o to mi chodziło. Nie wiem, czemu ta gra tak dziwnie ten satynowy kolor dobiera. Nie przyciemniliśmy szyb, a to jest podstawa przy takim aucie, muszą być czarniutkie, że praktycznie nic nie widać w środku. I teraz tak, tu mamy z przodu zrobione wszystko, owiewka jest, dokładka jest, nie ma dokładki na próg, z tyłu mamy dyfuzorek i oczywiście trzeba zmienić rejestrację. Jaką damy sobie rejestrację? No nic ciekawego, po prostu damy coś takiego. Black, tymi właśnie tutaj cyframi również zrobione. I tło wypadałoby wziąć jakieś czarne, ciemne, czy jakieś takie, no, które nie będzie się bardzo tutaj wyróżniać. Myślę, że to będzie z Rockport, bo tak z tego co widzę, to nic innego tutaj nie pasuje, nic innego. No nie, no Palm City nie, więc bierzemy sobie Rockport, taki powrót, w sumie ten samochód już istniał wtedy, ale jeszcze go w Need for Speedach nie było. Z tego co pamiętam, była S15 wtedy w Need for Speedach, w Carbonie nie było, w Most Wanted nie było, w Undergroundzie też się nie pojawiła. Dobra. I teraz co? Dokończamy sobie oczywiście tuning. No wyglądało to pięknie, już mi się podoba. Ten spoiler wcale nie wygląda źle. Więc wchodzimy sobie w efekty i dajemy sobie pneumatykę. O, jak fajnie, patrzcie, o to mi chodziło właśnie. Tak jest. <laughs> No i teraz to możemy rozmawiać. Strzał gaźnika, no to nie dajemy żadnego strzału. Koloru nitro też nie mamy żadnych ciekawych. Dym z opon jakby był czarny, to bym wziął, ale czarnego dymu w tej grze nie ma. Neonu również nie chcę. No i klaks... Nie, dobra, nie bawimy się w klaksony, my robimy tuning wizualny. Dźwięk wydechu, no to dajemy najbardziej agresywny. Ton dajemy najbardziej niestandardowy. Posłuchajmy chwilę. Siarczyste strzelanie. Tak jest. I odgłos wydechu półmetaliczny. Dobra. O to mi chodziło, bo ten samochód ma być taki właśnie zwariowany. No te reflektory świecą pięknie, bardzo mi się to podoba, jak świecą. I z tyłu również świecą bardzo ładnie, jakby taki efekt chciałem uzyskać. Więc teraz wychodzimy sobie na zewnątrz i ja będę już kończył. Zapomniałem o kołach, tarczę sobie trzeba nawiercić, zaciski sobie weźmiemy czarne z Wilwooda. Chociaż nie, może niech coś się wyróżnia bardziej, bo takie czarne to za dużo tego czarnego, więc niech coś się wyróżnia, weźmiemy żółte, żółte ze StopTechu. Weźmiemy sobie te takie troszkę smuklejsze żółte, one będą tu wyglądać lepiej. Zapomniałem. No zapomniałem, mamy nadcinane już seryjnie, bierzemy sobie nawiercane, takie po prostu troszkę bardziej ostre i do tego oczywiście zacisk ten w StopTechu troszkę mniejszy. I to już będzie wszystko, bo napisów na oponach nie chcę.
Więc tak się to prezentuje. A właśnie, mogę zrobić jeszcze naciąg, żeby to wyglądało jeszcze lepiej. Więc w sumie, widzicie, pozapominałem troszeczkę. A wysuną się nam chociaż trochę koła. O tak, oh yeah, o to mi chodzi, dobra. Naciągamy sobie i z tyłu sobie również naciągamy i to będzie wyglądało z tyłu jeszcze lepiej. Dlatego, że mamy praktycznie spas do opony, więc jak będzie ona naciągnięta, to będzie wyglądało bardzo ładnie. O, pięknie, o to mi chodziło. Teraz tak naprawdę mógłbym jeszcze pochylić, ale nie chcę nic pochylać. Tak to wygląda bardzo ładnie. Troszkę jakbym miał pozytyw, więc w sumie z tyłu mogę delikatnie, tylko żeby się tu spas nie zepsuł. No tak powiedzmy tyle sobie z tyłu pochylimy i z przodu delikatnie też. O, dobra, tak będzie idealnie. Więc tak już na zewnątrz prezentuje się nasza Silvia, jak widzicie. No bardzo ładnie wygląda, jest obniżona, ma air-ride, więc jest jeszcze niżej, bo było jakoś tak za wysoko dla mnie. Co możemy tu zobaczyć? No światła wyglądają ciekawie z tym dolotem tutaj w reflektorze. No i tak naprawdę to nic więcej się tu ciekawego tak nie zmieniło. Mamy ciekawy spoiler, dałem sobie nawiercane tarcze, no i dałem żółte zaciski, co też widzieliście. Autko prezentuje się ślicznie, kolor ma bardzo wyjątkowy, no troszkę mi kamerka zniknęła. Także tym bym już zakończył dzisiejszy tuning, ale jeszcze zobaczymy, jak się prezentuje, myślę, w nocy. No więc osobiście uważam, że jest to jedno z aut, które w nocy wyglądają zupełnie lepiej, o wiele lepiej niż w dzień, no przynajmniej to widać zdecydowanie po tym samochodzie, także na stacji w ogóle te światła odbijają się ślicznie, auto prezentuje się super. Zablokowaliśmy się o dystrybutor. I tym właśnie tą scenką zakończymy dzisiejszy tuning. Dzięki Wam za obejrzenie, za ocenki, oczywiście za łapki w górę, komentarze. No i widzimy się w kolejnym. Na dole w komentarzach proponujcie kolejne samochody. Myślę, że ten mi wyszedł tak, jak po prostu chciałem. Także miłej niedzieli, zdrówka wszystkim i widzimy się w następnym. Cześć!